Witamy na drugim meczu finału Apollyon vs Louis X turnieju Majów 2012. E, Ze mną są jak zwykle Pielagorot oraz Quigon.
Cześć.
No witam.
No już kilka minut walki było. Up niszczy kopalnię z morami, koszmarami. Louis chyba będzie chciał atakować Natural, zabudowuje się blisko.
No Louis <laughs> zaczął budować budynki w pobliżu Naturala. Apollo.
Louis gra zarazą, a Apollyon gra demonami. Ten matchup jest na korzyść demonów. No Louis musi na pewno się, na pewno się postarać, aby coś ugrać. Na pewno tym ruszem. On nic nie zabudowuje jeszcze.
No, idzie, idzie bardzo mocny rush w Apollona, w Naturala.
A on w ogóle budynków nie ma.
Mhm.
E, Daj mi tu.
No.
No.
A już druga y, świątynia oczu się buduje w pobliżu Naturala. Jest tu też Szambo. No Lex, Lex chyba postawił wszystko na jedną kartę, na ten rush.
No to może być...
W ogóle mu nie topesz jest w bazie Lexa i sobie lata.
I to go zabił.
No to może być niebezpieczne. Teraz Louis czym prędzej musi atakować. Już 5 minut minęło.
Tak, tak, tak. Już dawno.
No, na pewno zniszczy wieżę. To już myślę, że natural już ma.
Zniszczy to spokojnie.
No, ta wieża już jest bezbronna.
W ogóle nie ma armii, a nie wiem czemu.
No, no nawet na, na dwa strzały ma dopiero gula, więc wiesz, nagle na jeden. Dziwne. Idzie jakiś kosiarz tam.
Dopiero dwa kosiarze ma, a...
No, no chyba idzie w szybkie demony. No to też już,
Nie wiem czy to nie jest sobie...
No i
tak, Apollyon to już nie jest jego też pierwsza walka demonami na... O, bohater? Przeżył. To też już nie jest jego pierwsza walka demonami na zarazę.
Nie
Pierwszą grał ze mną.
no, dość ładnie się to zaczęło do Louisa.
I, no i zdążył zrobić demony bardzo szybko.
Ma szansę.
Myślę, że teraz
Pytanie, czy ogarnie.
No nie wiem czy tak zdąży.
No, bardzo dobrze Louisowi udał się atak na Natural. Zniszczył mu go już prawie całego. No,
Rzeczywiście, bardzo szybkie demony. Może do nich nie dojść nawet.
Ma iglizę trzeciego z poziomu.
Już trzeciego to są bardzo szybkie.
Może salamandry jakieś.
Ale myślę, że ten budynek Jama zablokuje.
Gdyby Lex teraz zaatakował w tym momencie, zamiast z tymi kopalniami, no mógłby wygrać.
Mógłby wygrać.
Tylko czy on to o tym wie? Gdyby teraz zaatakował w tym momencie dokładnie, no bo jak widać Apollyon ma w tym
Chociaż no, teraz może wygrać.
Pytanie,
momencie chyba tylko Kłazyta, który wszedł do kopalni.
Nic nie ma. Nie on w wieżach ma chyba jeszcze.
No możliwe, że ma wieżę.
Miał dwóch kosiarzy. Może zginęli.
Tak, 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 w wieży, w jednej wieży tam na górze jest, są jakieś jednostki.
to, jest, to te dwie zmory, które ma na dole tam przy kopalniach na środku, zniszczyły bardzo dużo tej kopalni, padło.
Tak.
No co?
Środek jest
No,
Atak idzie.
niczyj, atakuje.
Lex robi ataki z dwóch stron.
Salamandry są.
O, już są salamandry, ba, oj.
No to już po tym. Porażku.
No, musi cofnąć teraz.
Może dalsze atakowanie nie ma sensu za bardzo.
Bardzo szybko.
Ale jest atak od dołu. Tutaj widać, że nie ma zabezpieczonego.
No.
W ogóle tej kłazy pomógł w walce.
No, no Lex zaczął bardzo agresywnie i to mu się chwali.
Już ma hal zaraz do trzeciego poziomu tak w ogóle.
No.
Może wiwerny jakieś.
A iglicy czwartego poziomu jeszcze nie ma, więc...
Pytanie, czemu on tych kopalni na środku nie przejmie?
No bo wcześniej zniszczone były jakieś.
Możliwe, że się boi tych koszmarów.
Nie zniszczy te dwie zmory.
<laughs> Zresztą on jest teraz skupiony na tym ataku, nie dziwię się. Nawet stos zaraz buduje na górze, czyżby katapulty się miało pojawić?
No tak. No mogę dobry pomysł.
No, bardzo dobrze Lex, bo zmusił Apollyona do budowania budynków więcej, zabudowy, no i tworzenia salamander.
No a tu na wieżę to już...
Generalnie na pewno spowolni to proces produkcji demonów.
Tam na dole atak się szykuje, tak?
No, salamandra już tam idzie.
Ale, ale nie jest to wypchane nawet, to...
To zdąży jedno zniszczyć może.
No może. Czy może nawet dwie.
Ale zatrzymał się na tej iglicy trzeciego poziomu.
Chyba dwie zniszczą jednak.
I teraz... No tą salamandrę niech wszystkie pójść budują. No.
O, dobrze, wysłał kilka. A resztę
No zniszczą.
Zdąży?
niszczą, by tu druga wieża padnie.
Zdąży, brawo. No tu dwie kolejne wieże padają. I jeszcze jedna.
Zresztą nie, no trzecia raczej nie padnie.
Ale przynajmniej ją trochę zniszczy, może zmusi Apollyona do naprawy albo coś. A te gule i tak są już.
Chociaż może. Nie no.
No, teraz powinien dołem atakować.
I teraz z góry atak? No, jeszcze tu za mało armii. No. Ale to by było dobre, gdyby teraz z góry poszedł atak. No i zmusił Apollyona'a do naprawy tej wieży. A to już są wzrost.
No jakby teraz na przykład wykorzystał, jakby miał przewagę ekonomiczną na środku, to by mógł te bije zrobić.
No, tylko że Apollyon no, dalej ma te koszmary na środku i niszczy nim wszystko.
Wyszło.
Zakopane.
Według mnie teraz nie potrzebny atak na górze.
Atak z góry idzie, ale niepotrzebne. Oj, ten atak to kompletna klapa będzie.
No, tam. Tylko strata wojska. A no tak, na dole teraz się.
A, rzeczywiście.
Ale odciągnął wojsko.
Haha, nieźle.
Chociaż nie sądzę, żeby zniszczyły tę wieżę jednak.
No, no i rzeczywiście.
O, już jest czwarty poziom iglicy.
A jednak zniszczyły wieżę kolejną. To jest bohater Apollyona, tam będzie przyjmował swoje kopalnie naturalne.
No i wyszło.
O, zarodniki, tak.
Patrzcie, co Rus robi, będzie zarodniki. To jest... No nie, no musi jakoś coś na demony zacząć kombinować.
No może on właśnie na, na demony robi jednak.
Ale patrzcie, jakby teraz poszedł mu od dołu, to by mógł spokojnie tą
No w
I chyba to zamierza zrobić, bo widzą tę gulę.
iglicę zniszczyć.
No właśnie tak widzę.
Widzę, że Lex tutaj preferuje takie małe ataki mniejszymi grupami.
Z różnych stron.
Z, no, z wielu stron naraz. Teraz, gdyby wyczuł tę małe, no to są dwie salamandry i koszmar tej walki. No trochę jest tych jednostek.
Tam, tam też jest zbudowana kaplica, to jest bardzo...
Niedobrze dla
No jak to Louis zauważy, to jest bardzo niedobrze.
Musiałby to wykorzystać.
No pytanie, czy to zauważy.
O, już jest czwarty.
Dalej jest trzeci hal trzeciego
Już tu
Właśnie skoczył.
poziomu.
zarodniki cztery.
Skoczył czwarty poziom halu, no to ciekawe czy, czy zacznie gniazda robić już. Ale ma dużo niewykorzystanych zombie na dole przy naturalu, więc...
No, bardzo dużo.
E, po pierwsze zapychają limit. No.
Zarodniki lecą, bo budynki się wysadziły, widzę.
No to zarodniki tam dobrze zdziałają.
O już nie. Jeden tylko walnął w wieżę. Też dużo zarodników.
Kolejna wieża pada.
No to już ładnie.
I no i dobrze, dobrze, że się nie zajmuje tymi jednostkami, tylko prze w te wieże.
Chyba kolejna padnie, coś mi się wydaje.
Nie, panie.
150.
Ale
No ale, ale
90.
już przejął natural, to jest już nie zła sytuacja.
Lex tam ma armię, on nie mógł zaatakować natural. No za chwilę na pewno już będą demony, chociaż Apollyon na pewno bardzo dużo surowca zużył na te salamandry.
Dwu, dwie kaplice chaosu w ogóle zbudował.
Tego złota i... Co zrobił?
W dwóch miejscach zrobił kaplicę.
Dwie kaplice chaosu zbudował. Jedna na górze, druga na dole.
Aha. No rzeczywiście.
Ale zauważcie, że jest tylko trzy jamy.
A idzie spory atak środkiem.
To jest nieduża liczba. To musi...
Spory atak środkiem idzie Lexa.
Jak już Marin nadal sobie kopalnię niż.
Ale nie widzę tych gniazd, no nie widzę tych gniazd. No. Tutaj pojawi się jeden demon i on praktycznie zyska taką przewagę, że tutaj Lex no ciężko będzie cokolwiek zrobić.
Na górze zostały już zniszczone budynki.
No Lex zaczął niszczyć kopalnię na środku.
Są już dwa demony.
Tak, tak, tak. No Apollyon...
O, patrzcie, pad, padły też budynki na samej górze.
No już są demony, dwa. Mm. No już Lex troszeczkę to... Troszeczkę już przespał ten moment, gdy nabije. I wciąż nie buduje gniazd, no nie wiem, nie wiem. Według mnie te demony, które są, to już... No...
Chyba będzie chciał...
Możliwe.
On chyba będzie chciał budować oczy.
Nie wiem, czy to dobry wybór, szczerze mówiąc.
Zamiast wijów.
No zniszczył mu dosyć ostro tą bazę, ale... Te te wieże, no... Chyba tylko jedna została, druga, trzecia, czwarta. Cztery, z czego jedna jest bardzo mocno uszkodzona i chyba by chciał ją dobić. Nie wiem, czy da radę. No chyba ją zniszczy to.
No szkoda, że tego naturala na środka nie przejął.
No, zniszczy. Może teraz taki krytyk pójdzie.
Zarodniki.
Bardzo źle. To jest tragedia, gdyby teraz y, Apollyon zaatakował demonami, no to no, musiałby się na samych wieżach bronić.
To źle wygląda raczej.
No i te zarodniki jeszcze mogły ewentualnie, tylko że one atakują ogień, więc no już 40 obrażeń zużył.
Ale demony mają 200 odporności.
Tam, te, tam salamandry idą już mady.
Idzie atak na natural.
Mhm. Za chwilę Lex straci naturala,
Zobaczcie, idzie atak na natural.
Nie wie nawet chyba.
to jest pewne. Idą trzy salamandry, trzy, pięć koszmarów.
Jest.
Ale raczej już ma, już ma po naturalu.
No, tam.
Tutaj też atak idzie od frontu, ale...
Idzie herosem.
Nie ma szans.
O, widzę, że dołem.
Pięć.
Dobrze, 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 dobrze. Zauważył Lex, że od dołu tam nie ma zabudowań żadnych Apollyon.
Też cztery demony.
Tylko co on robi? No dobrze, dobrze. I teraz... No już teraz zaczął zabudować, ale będzie mu niszczył chyba.
Znaczy, tam i tak jest na górze kaplica chaosu.
Dobrze, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Iglica, ale niech iglica niższy. Ciekawe, czy da radę, to jest teraz kluczowe.
No idź do budynek.
Da radę.
Chyba da radę, tak jest.
Tam na górze i- jest kaplica chaosu.
Tak jest, niszczył mu iglicę za, za, z czwartego poziomu. No.
No nie wiem, czy zniszczy tą kaplicę, może. Zniszczy ją. Chyba.
Nie.
200, 100, 100 i
I teraz musi się, musi bronić natural.
50? Nie, 6, 51.
50.
I atak na natural, no tutaj straci na tego naturala, ale idzie z dołem znowu, no, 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 no.
Bo. Ale tam jeszcze kolejne idą kule.
Raczej straci tą kaplicę. Może nawet jakąś świeżą, ale no natural Lexa też już zaraz padnie.
I na górze jeszcze jest druga kaplica.
Gdyby teraz y, Apollyon zamiast bić te kopalnie naturalne zaatakował bazę Lexa, to by może to skończył. Ale na pewno tak nie pomyślał. No, zniszczył mu tą jedną. Ale teraz straci.
Tam na dole to niszczą już te salamandry.
Bo patrzcie, patrzcie, nic nie robi tymi jednostkami.
Ale dobrze, no jedną kaplicę co prawda chaosu ma, ale... Gdybyś teraz pozbył tych demonów, które są na mapie, no to...
Ale to mu wystarczy.
No bez szansy. A stracił Naturala Lex. Idzie znowu z Naturala. Widzę, że teraz Natural Alex Apollyona jest zabudowany i to czterema budynkami już.
To chyba oczy ognia będą lecieć.
A, a Apollyon tam próbuje atakować, a czy teraz Lex będzie próbował atakować, jeszcze niepotrzebnie już. No i idzie atak od dołu na bazę Lexa. A Lex tutaj no, musiałby to szybko zauważyć. Bardzo szybko by to musiał zauważyć, a on tego nie widzi. To się może skończyć na niego bardzo źle.
Zgadzam się.
Jeżeli Apollyon szybko, znaczy, że jeżeli Furion szy- Lex szybko nie zareaguje na ten atak na dole, no to już traci kolejne budynki.
No teraz dopiero ruszył się. Już pierwszy, pierwsze oko płomienia.
No ma tam trochę jednostek. A teraz to dopiero zauważy, dopiero teraz.
Też myślę, że...
Za późno.
Ale już nie ma czym wybronić.
Ten atak na Apollyona Natural też już się nie powiódł.
No szkoda tutaj. Ładny początek był. Dobra kontra na strategię Napoleona, który próbował bardzo szybko dojść do demonu.
Zniszczył szkatułę.
I mu się to udało właściwie.
Ciekawe, czy Lex tam miał ulepszenie do zarodników. No już tylko jeden salamander.
Nie miał do zarodników.
Salamandra. No, ale demony atakują, no. A on na te demony nic nie ma.
Już lecą demony, to
Tylko jedno
Ma oko
już jest
oko płomienia.
płomienia.
dobrze.
No i to jest raczej już po grze. No szkoda, szkoda, że Lexek no w ogóle się nie skupił na powietrznym. Na, na tych wijach, na, na nawet tych oczu płomienia było niewiele. No.
No może kapłani.
Jeszcze idzie tą armią sama. No,
Jest piąty poziom twierdzy.
A, tak jeszcze.
no nie, no to już, to już jest po grze. Szkoda, szkoda, bo bardzo długo Lex rozdawał karty, ale no do pojawienia się demonów.
Nie ma szans.
Mimo, że zniszczył mu tą iglicę. Szybka odpowiedź Apollyona już dała mu szansę. <laughs> Idzie na tą bazę. A ja wiem co Lex jeszcze próbuje zrobić w akcie desperacji. Buduje laboratorium na górze bohaterem. Będzie chciał tą armią zniszczyć wszystkie budynki. <laughs> Nie. No widzę, że się wraca. No to było ciekawe, gdyby się to udało, no bo zniszczenie wszystkich budynków to jest koniec gry.
Ale on wraca się.
No tak.
Ale nie zdąży, nie, nie ma szans.
A nie sądzę, żeby...
No tych budynków tak dużo
Nie ma szans.
Nie ma szans. No. Za dużo.
Za mało armii ma.
Za mało armii, za dużo budynków. Zniszczył jedną jamę, może jeszcze jakąś wieżę zniszczy, na tym się skończy.
Nie, nie zniszczy. Już demony są.
No, już nawet odpuścił.
Koniec.
Koniec, tak.
Remis też Luisa nie ratuje, więc
Koniec.
No i koniec, GG.
jest to raczej koniec.
No i 2-0 dla Apollyona. Apollyon, tak jeszcze taka jedna uwaga na koniec. Apollyon w tym turnieju przegrał chyba tylko jedną walkę. I to <laughs> w ćwierćfinale ze mną.
No i tym.